W Kamienicy Polskiej w ostatnich dniach króluje koszykówka. Wszystko za sprawą jubileuszu 20-lecia UKS-u Dwójka Kamienica Polska. Organizatorzy przygotowali wiele cennych i wartościowych zajęć dla młodych zawodniczek. Najważniejszy był jednak sam turniej.
W związku z tym, że nasze dziewczyny też są coraz starsze i poziom ich jest coraz wyższy, w tym roku zdecydowaliśmy się na troszkę inną formułę turnieju, czyli nie są to reprezentacje szkół i tutaj nasze okoliczne drużyny. Zaprosiliśmy drużyny z Katowic, z Bytomia, z Rudy Śląskiej, z Mińska Mazowieckiego. Turniej się zrobił ogólnopolski. Bardzo się z tego powodu cieszymy.
Czwartkowy turniej miał przede wszystkim charakter towarzyski. Co o takiej rywalizacji sądzą same koszykarki?
Na pewno jesteśmy bardzo zmotywowane do tego turnieju. Mamy ciężkie drużyny, no ale jesteśmy dobrej myśli. Staramy się wygrywać i dobrze grać.
Mnie osobiście bardzo się podoba ten pomysł. Jest to taka forma też luźnej gry, bo wiadomo, to nie jest liga, mecze są troszkę krótsze. Natomiast zawsze można porywalizować z innymi drużynami, albo starszymi, albo młodszymi, można się sprawdzić. Myślę, że jest to dosyć fajny pomysł.
O miano najlepszej drużyny w turnieju w Kamienicy Polskiej rywalizowało 5 drużyn. Jak poziom zmagań oceniają główni zainteresowani?
Widać, że poziom jest naprawdę wysoki dzisiejszych zawodów. No cieszymy się, że pomimo upałów dziewczyny dają z siebie wszystko.
Myślę, że są wyrównane. Wiadomo, każdy coś potrafi, tylko czasem jest stres, czasem są jakieś emocje i nie zawsze wychodzi tak, jakbyśmy też chcieli.
Podczas turnieju zawodniczki wszystkich drużyn mogły korzystać z zajęć z psychologiem, dietetykiem oraz fizjoterapeutą. Jak ważne są takie spotkania na początku sportowej przygody?
To jest bardzo ważne, rozwijamy się przez taki turniej. To nie chodzi tylko o wygrane mecze, ale o rozwój.
Moim zdaniem bardzo ważne. No, dietetyk na pewno pomoże, doradzi jakąś dietę, czy niekoniecznie dietę, ale da jakieś może wskazówki, jak się odżywiać, żeby mieć siłę na treningi, bo to też jest bardzo ważne.
Turniej zakończył się zwycięstwem MKS-u MOS Katowice. Trzecie miejsce przypadło gospodyniom z Kamienicy Polskiej.